10 grudzień 2016 roku. Tak. Druga zrobiona. To są deski tylko położone, bo tam będę cegłował. Wszystkie deski są już przycięte, czyli wszystkie żeberka są przycięte. To jest tylko tam pół godziny roboty, żeby skończyć dach, czyli dach byłby w tym momencie w stanie odeskowanym. Tu brakuje tylko podrynnowej i czołowej. Tak jak powiedziałem, te deski są przycięte na te żeberka tutaj. Czyli to mamy wszystko, a tam już ta końcowa jest. Wymiary dachu tutaj stąd od zadeski do zadeski jest 20,72, a tutaj odtąd do zadeski, czyli będzie razem plus 8, to jest 13,60. Brakuje kominów osiatkować i zaciągnąć lepikiem daszki. No i blachować.